Mamusiu, a czy ja jestem księżniczką? Oczywiście, kochanie. Widzisz, jakie masz jasne włosy? Tylko rodzina królewska ma takie, prawda? Tak, Eliso. Wszyscy inni mają brązowe, rude, różowe i jakiekolwiek inne. A tylko członkowie rodziny królewskiej mają białe. Witaj, Eliso. Jestem twoją nową nianią. Dzień dobry. Masz przepiękne włosy. Pani ma brązowe. Ach, tak, bo nie należy do rodziny królewskiej. Ale pani włosy też są bardzo ładne. A może się pobawimy? Co ty na to? Tak, ja uwielbiam się bawić. To zróbmy cudowną maseczkę na twoje piękne włosy. Będą błyszczeć jak nigdy. <laughs> Dobrze. Ojej, a czemu moje włosy zrobiły się brązowe, jak u pani? Są ładne, ale mama będzie zła. Nie martw się, kochanie. Lepiej napij się ciepłego mleczka. A twoje włosy znów staną się białe, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ojejku, coś mnie sen ogarnia. Śpij, maleńka, śpij. Jak się obudzisz, twoje włosy znów się staną białe. Eliso, córciu, gdzie jesteś? Eliso? Eliso, kochanie, nasza córka, nasza córeczka zniknęła.
Co? Straż!
Mm. Gdzie ja jestem? Nie martw się, kochanie, jesteś w domu. Nic nie rozumiem i tak bardzo mnie głowa boli. Mm. Jesteś moją córeczką i masz na imię Elli. E, Elli? Ja, ja niczego nie pamiętam. Mm. Mamo, kiedy ja zostanę księżniczką? Obiecałaś mi. Oto specjalna farba, której nie da się zmyć. Pośpiesz się, tej księżniczki szukają już cały rok. Tak trzeba było, córciu. Teraz przynajmniej jesteś do niej podobna. A co jeśli zauważył moje blizny po operacji? Operował cię najlepszy chirurg. Nikt nie pozna różnicy. Gdzie jest moja córka? Minął już cały rok, a wy nadal niczego nie znaleźliście.
Znaleźliśmy ją, królowo.
Co? Dzień dobry, mamusiu. O Boże, moje słoneczko, to cud! Mamusiu, mamo! A co się stało z twoimi włosami? No, takie już mam, mamo. Nie, nie poznajesz mnie? Trzymali mnie w niewoli. Źli ludzie. Znęcali się nad moimi włosami, ale i tak wróciłam do ciebie.
Moja droga, dziś kończę siedemnaście lat, a to oznacza, że czas poznać twoje znamię. Żółty będzie oznaczało, że jesteś księżniczką, a czarne, że nędzarką. I po co to wszystko? Głupia tradycja rodziny królewskiej. Po zaginięciu ich córki wprowadzili taki rytuał. Przecież znaleźli już księżniczkę. Skąd ja mam wiedzieć, o co im chodzi? Dobra, no pokaż już swoje znamię. Co? Boże, znowu to samo. Niemożliwe. To pewnie błąd. To wszystko nieprawda. No trudno. Kochanie, w szkole nikomu nie mów, jakie masz znamię. Dlaczego? Bo mogą wsadzić cię do lochu. I jeszcze pomyślą, że podszywasz się pod rodzinę królewską. Dobrze, mamo. Zaraz zmienię je na czarne. I co, tak lepiej? I co, już dostałaś swoje znamię? Tak, zobacz. Mam takie samo. Nie rozumiem, po co to znamię, skoro księżniczkę znaleźli jeszcze dziesięć lat temu? No co ty, podobno królowa sama nie wierzy, że to jest jej prawdziwa córka. Co? Tak, mówią nawet, że oszalała, a król trzyma ją w szpitalu psychiatrycznym. A my, idioci, dalej chodzimy z tymi głupimi znamionami. A mi tam wszystko jedno. Moje wygląda jak tatuaż piracki. Dobrze, że ty zawsze się wszystkim cieszysz, Mimi. Dziewczyny, mam taką wiadomość, że padniecie z wrażenia. A możemy najpierw usiąść? Możecie. A więc do naszej szkoły przynosi się książę Christopher i księżniczka Elisa. Ale po co? Przecież my wszyscy tu jesteśmy biedakami. Bo jako przyszli władcy muszą wiedzieć, co myśli lud. Bez sensu. Nie muszą się z nami uczyć, żeby to wiedzieć. A tobie co do tego? Niech się uczą. Żal ci? Nancy po prostu liczy, że książę zwróci na nią uwagę. A co w tym złego? Może książę będzie chciał poślubić zwykłą dziewczynę. Hm? Jasne. Pomarzyć dobra rzecz. Gorzej jest nie marzyć wcale. Mamo, do naszej szkoły przyjeżdża książę i księżniczka. Co? A dlaczego tak się przestraszyłaś? Nie, ja po prostu się zdziwiłam. Ach, myślę, że i tak długo się tu nie zabawią. Nauczyciele będą im wchodzić w tyłek. Staraj się ich unikać, córciu. Zwłaszcza starszego brata księżniczki, Christophera. Ale dlaczego? Słyszałam, że jest straszny i okrutny. Lepiej nie wchodzić mu w drogę. Dziś przyjeżdża rodzina królewska. No i co z tego? Niech przyjeżdżają. Po prostu jestem ciekawa. Podobno księżniczka będzie uczyła się w naszej klasie, a książę zostanie zastępcą dyrektora. O, a ja myślałam, że on też będzie się uczył. Ty naprawdę nic o nich nie wiesz? Mama mi zabrania o nich czytać, a telewizora nie mamy. Zapomniałaś? Książę ma dwadzieścia pięć lat. Już dawno skończył szkołę. Szczęściarz z niego. Och, dziewczyny, jadą!
Ojej, jaka księżniczka ładna i delikatna. A nie wydaje wam się, że ona wygląda jak Elli? <laughs> Co? W ogóle nie. Nie no, zobaczcie. Mają identyczne twarze. Ty głupia jesteś? Czy po prostu chcesz, żeby twoja psiapsiółka była podobna do księżniczki? Aha, spójrz tylko na jej grację, jaka ona jest dostojna. A nasza Elli to zwykła biedaczka. Dzięki, mam nawet znamię jako biedaka. No właśnie.
Kochani, powitajcie nową uczennicę, księżniczkę Elisę.
Witajcie. Bardzo się cieszę, że będę mogła się uczyć z wami. I może kiedyś, gdy zostanę królową, to będę mogła uczynić wasze życie lepszym. Jakie to słodkie. Tak, najpierw niech w ogóle zostanie królową. Księżniczko, mogę prosić o autograf? Oczywiście. Dziękuję. A kim jest ta dziewczyna z brązowymi włosami? A, to... To tylko tutejszy wyrzutek. Wyrzutek? Dlaczego? No, proszę na nią spojrzeć, księżniczko. Faktycznie. Aż przykro patrzeć, jakim cudem jej jeszcze nie wyrzucili z tej wspaniałej szkoły. No właśnie. A księżniczka to prawdziwy ideał urody i wdzięku. Ach, dziękuję. Jestem pewna, że zaprzyjaźnimy się z wami, dziewczynki.
Hej, dziewczyny, może jutro pójdziemy na mecz? Nasza drużyna gra.
Jakoś nie mam ochoty. Jeszcze muszę odrobić lekcję dzisiaj, także raczej nie. Ach, Alex, znowu ty i twoja piłka nożna.
A co, wy nie chcecie zobaczyć księcia?
A co ma do tego książę?
Jak to co? Przecież jest teraz zastępcą dyrektorki. Ma wygłosić przemówienie czy coś takiego. Będziecie mogły sobie popatrzeć i puścić na niego ślinkę.
Elli, chodźmy! Przepraszam, ale nie mogę. Co? Dlaczego? Mama zabroniła mi się do niego zbliżać. Um, czemu? Nie wiem. I sama też nie chcę go widzieć. Zwariowałaś? Chodź zobaczyć. Nie jesteś ciekawa? Dobra, może pogadamy jutro. Muszę już iść. Pa. Mamo, a co ty masz przeciwko księciu? Przecież mówiłam jasno, to zły człowiek. Jutro cała moja klasa chce iść na mecz, a on będzie tam przemawiał i myślałam, że... Nie, Elli, nawet nie waż się tam iść. Albo rozważę przeniesienie cię do innej szkoły. Mówię poważnie. Ale... Musiała ta głupia rodzina królewska przyjechać akurat do twojej szkoły? Cholera. Mamo, ty, ty mnie przerażasz.
Elli, proszę wpadnij do mojego gabinetu, musisz podpisać kilka dokumentów.
E, przepraszam, mam pytanko. Czy w pani gabinecie przypadkiem nie będzie...
Elli, nie bądź dziecina. Tam jest mój zastępca, książę Christopher. Idź, podpisz i wróć.
Aha.
Nie mam czasu.
Dzień dobry, mogę wejść?
Eliso, co to za lachy masz na sobie? I co się stało z twoimi włosami?
A ja nie jestem Elisa. Jestem Elli.
Zwariowałaś?
Dyrektorka kazała mi przyjść i podpisać jakieś dokumenty. Czy mogę to podpisać i iść sobie?
Ty sobie ze mnie żartujesz? Co to za cyrk, siostrzyczko?
Ja, ja nie jestem twoją siostrą. Oto moje znamie. Czy mogę podpisać dokumenty i wyjść? Hej, wszystko w porządku? Co się stało? Byłam w gabinecie u Christophera. Co? I jak on? Przystojny? Oj tak, bardzo.
Hej ty, kim ty w ogóle jesteś?
O Boże, wielki książę! Czego pan ode mnie chce? Ja jestem tylko zwykłą biedaczką. Braciszku, kochany, ach, tutaj jesteś. Wszędzie cię szukałam. A wy, żebraczki, co tu robicie? Marsz mi z oczu. Jak sobie życzysz, księżniczko? Widzieliście, jak księżniczka załatwiła te puszczałki? Ej, a nie wydaje ci się, że nasza biedaczka Elli trochę jest podobna do tej księżniczki Elisy? Ty chyba ślepa jesteś. W czym niby? Nie wiem, ale to wszystko jest jakieś mega dziwne. Przestań gadać głupoty. Czemu się tak gapisz na tą biedaczkę, braciszku?
A co cię to obchodzi, Eliso? To nie twoja sprawa.
Hm, jeszcze jak moja. Przyjechaliśmy tu poznać społeczeństwo, którym kiedyś będziesz rządził. A ty tracisz czas na jakąś sierotę.
Zamknij się, siostro. Dziewczyny, słyszałyście? Dzisiaj mają sprawdzać nasze znamiona.
Po co?
A skąd ja mam wiedzieć? Tak powiedzieli. A sprawdzać będzie sam książę.
Serio? A wyobraźcie sobie, że nagle się okaże, że zagubiona księżniczka uczy się w naszej szkole. <laughs> Lubisz ty wymyślić, Mimi. A może to prawda? W końcu podobno królowa zwariowała i odkryła, że jej córka nie jest jej córką. I o czym tu plotkujecie, dziewczynki? A wy wiecie, że za takie rozmowy można stracić głowę. Ale my nic takiego nie mówiłyśmy. Dobra, wszyscy idziemy na sprawdzanie znamion. O, dziewczyny, i tak mi przykro, że wasze takie zostaną czarne. Mówisz tak, jakby twoje znamie było złote. A może i mam. I co z tego? Zaraz ci powyrywam te głupie warkocze. Odczepcie się od nas. Cicho bądź, idiotko. Dobra, dosyć już tego. Nie mogę już was słuchać. Mamo, dziś w szkole będzie sprawdzanie znamion. Co? Jak to? Pomyślałam sobie, że niech wszyscy zobaczą, że moje jest złote. Zwariowałaś, córciu? Zabiją cię. Za co? Bo twoje znamie to pomyłka. Jeszcze pomyślą, że podszywasz się pod córkę króla. Lepiej, lepiej weź to. Co to jest? To farba. Niespłukiwalna. Mój znajomy ją opracował. Na zawsze zmieni kolor twojego znamiona. Dobrze, zamaluję go.
Drogie uczennice, nasz książę dziś chce osobiście przeprowadzić kontrolę.
A po co ta kontrola? Ty możesz się kiedyś zamknąć, Elli. Hm? Jeszcze chwilę, a ci łeb rozwalę. Cicho bądźcie. Mój ukochany braciszek popiera pomocą mojej zwariowanej matki. Prawda, Chris? Myśli, że nie jestem jego prawdziwą siostrą. I jeździ po tych waszych szkołach i sprawdza wszystkim znamiona. <gasps> Niesamowite! Że co?
A więc dziewczyny, każda bierze chusteczkę i wyciera dłoń. No już.
Dobrze. Proszę. Dobrze. Oto moje znamię.
Jesteś pewna, że dobrze wytarłaś dłoń?
Tak, jest czarny. O mój książę Christopherze, proszę spojrzeć. Moje znamię jest chyba złote. Co? To, to niemożliwe. Jak to możliwe? Tak, biedaczki. To ja jestem zaginioną księżniczką. Ach, co za bzdura. Nie mogę uwierzyć, że rodzina królewska jest tu osobiście. Mimi, muszę ci coś powiedzieć. Teraz mamy kontrolę. Mimi, moje znamię. Moje znamię tak naprawdę jest złote. Co? Jak to możliwe? Nie wiem. Mama zawsze kazała mi to ukrywać.
Dobra dziewczyny, bierzcie chusteczkę i wycieramy ręce.
U mnie czarny, u mnie też czarne. I u mnie. Oj, a u mnie chyba złoty. <laughs> Ty, ty kłamiesz. Christopher, tylko spójrz na nią. Czy ona ci wygląda na księżniczkę? I jak poszła kontrola, córciu? Mam nadzieję, że twój znak jest czarny. Tak, mamo. Tak jak mówiłaś, farba się nie zmyła. Wiedziałam. Prawdziwa księżniczka to nie ty. Ty jesteś moją córką. Prawdziwa księżniczka już dawno została znaleziona. No, w sumie nie tak dawno. Dopiero dzisiaj się znalazła. Co ty wygadujesz? To Nancy, moja koleżanka z klasy. Okazało się, że to ona ma złote znamię. Co? Niemożliwe. Przepraszam cię, Elli, ale ja muszę iść. Dokąd? Mamo! Mamusiu, powiedz mi, jak to możliwe, że złote znamię ma jakaś dziewucha? Nie wiem, kochanie moje. To jakiś spisek. I co ja teraz zrobię w pałacu? Christopher zwariował na punkcie tej swojej siostrzyczki i już mi nie wierzy. Musi się pozbyć tej dziewczyny. Nancy? Po co? Jeśli ją usunę, to znów zacznie szukać. Co takiego zrobiłeś, że przestał cię uważać za siostrę? Przecież jesteście tak podobni. No, ja zakochałam się w nim. <laughs> Co? Ty, ty oszalałaś? Mamo, ale on jest taki przystojny. Sama jesteś sobie winna, idiotko. Wszystko zepsułaś. I tak niczego nie udowodnię. Niech szuka ile chce. I co to wczoraj było? Um, o czym ty mówisz? Sama mi mówiłaś, że masz złote znamię, a później okazuje się, że masz czarne. O co w tym chodzi? Mimi, ja nie wiem. Kiedy ukończyłam siedemnaście lat i moje znamię pojawiło się po raz pierwszy, było złote. I nikomu o tym nie powiedziałaś? Nie. Mama kazała mi to ukrywać. Powiedziała, że jeśli ktoś się dowie, to od razu wsadzą mnie do lochu.
A to i gorzej. Czekaj, czekaj. Skoro istnieją takie farby, które potrafią zmienić kolor znamienia na zawsze, to ta głupia Nancy mogła to wykorzystać. Musimy o tym powiedzieć księciu. Przecież on o tym nie wie. Hej, biedaczki, kłaniać się. A niby czemu? No bo ona teraz jest księżniczką. Zapomniałaś? Dokładnie. Christopher sam uznał, że jestem jego zaginioną siostrą. Nie zadzieraj nosa. Nie każda ze złotym znamieniem jest jego siostrą. Prawdziwą siostrą jestem ja. Boże, nie mogę już was słuchać. Wyjaśnijcie to na osobności. Prawdziwa księżniczka, tylko jedna. To Elli. A wy wszyscy jesteście oszustkami. <laughs> Co? Chyba musimy się zjednoczyć przeciw jednej oszustce, dziewczyny. Książę Christopherze, mogę pana na chwilkę? O, wielki książę! <laughs> Mimi, przestań już, błagam. To cringe.
Czego wy chcecie, dziewczyny?
Bo chodzi o to, że dowiedziałyśmy się o istnieniu farb, które zmieniają kolor znamion na zawsze.
Niemożliwe. W królestwie używanie takiej farby jest zakazane.
Może i zakazane, ale istnieją. I niektórzy z niej korzystają.
Mmm, ciekawe. I to przypadkiem nie wy?
Co? Nie, nie, oczywiście, że nie. Nie, oczywiście, że to nie my. Ale rozumie pan, mogli cię oszukać.
Sprawdzę to. Możecie odejść. Dziewczyny, chyba jesteście w szoku po tym, co się stało z Nancy.
Ja od zawsze wiedziałam, że jestem księżniczką. A ja zawsze wiedziałam, że jesteś krową. Uwielbiam świńskie uszki. Um, co? Ja zaraz ci je powyrywam. Dziewczyny, dość. A więc, pani dyrektor, co chciała pani powiedzieć?
A to, że książę Christopher chce wiedzieć, kto jeszcze uważa się za księżniczkę.
<laughs> Ja!
Ja też!
Ja! Ja też uważam się za księżniczkę. I ja jestem księżniczką. <laughs>
Ja, ja też uważam się za księcia.
Ty idioto! Przecież żaden książę nie zaginął. A ty na zaginioną księżniczkę też mi nie wyglądasz.
Oj, dajcie spokój, dziewczyny. Mózgi macie mniejsze niż u robala.
<laughs> Oj, Alex, źle się to dla ciebie skończy. Co ty powiedziałeś?
Spokojnie, wszyscy was słyszeliśmy. Prawie wszystkie dziewczyny uważają się za księżniczki.
No i co dalej?
Niedługo się dowiecie.
Mamo, wróciłam. Coś ty narobiła, paskudo! Co? Mamo, o co chodzi? Nie wiesz? Chcesz mi mówić, że nie wiesz? Ja naprawdę nic nie wiem. Dość tego. Chcę, żebyś wyjechała. Co? Ale, ale dokąd? Do babci. Spakuj swoje rzeczy. Musisz wyjechać. Ktoś tam przyszedł. <gasps> O Boże. Kto tam?
<clears throat> Kto tu jest, Elli?
A to ja.
Zostałaś wezwana do Pałacu Królewskiego. Jutro rano masz się tam stawić rzeczami.
Słucham? Nie, nie, nie. To jakaś pomyłka. Ona nigdzie nie pójdzie.
W takim razie zostaniecie stracone. Miłego dnia.
Że, że co? Słyszałaś? Przychodzili do ciebie do domu? Tak. Sama nie wiem, co się dzieje. O Boże, zapomniałam, że ty w ogóle nie oglądasz wiadomości. Książę Christopher ogłosił otwarcie szkoły dla księżniczek. Czego? Jakiej jeszcze szkoły księżniczek? Ponieważ wielu używało tej farby i teraz nikomu nie wierzy. I jak mu ta szkoła księżniczek ma niby w tym pomóc? Nie wiem, może dzięki temu zorientuję się, która z nas jest prawdziwą księżniczką. Naprawdę nie wiem, Elli.
Drogie panie, od dzisiaj wszystkie będziecie uczestniczyć do szkoły księżniczek i przejdziecie serię prób.
A co jeśli nie zdamy tych prób? Co wtedy?
Wtedy znaczy, że nie jesteście prawdziwymi księżniczkami i wracacie do swojej zwykłej szkoły dla nędzarek.
Hm. Ale ja już udowodniłam moim znamieniem, że jestem księżniczką. Przestań już, wężu. Nie jesteś żadną księżniczką. A pomyślcie tylko, gdybym to ja nią była.
To całkiem możliwe. Wykryto poważnie nadużycie farby, więc każda z was może okazać się tą prawdziwą. Powodzenia!
Nie wierzę. To bzdura. One wszystkie są oszustkami i biedeczkami. Zobaczymy. Cześć, Elli. Jakie będą te próby?
Nie wiem, może kto lepiej śpiewa albo tańczy.
Boże, oni chyba nie szukają księżniczki, tylko prosty... Hej ty, słuchaj tu! Czego ty znowu chcesz? Z takim zachowaniem w ogóle nie przypominasz księżniczki. Zjeżdżaj stąd, zanim pożałujesz, że się urodziłaś. Co to za groźby, co? Ty też oberwiesz, jeśli się nie wyniesiesz stąd, świnko. Dziewczyny, a co jeśli żadna z nas nie okaże się siostrą Christophera? To może, może wybierze którąś na swoją żonę? Hmm? <laughs> Na siebie wskazujesz, czy co? Przecież mówiłaś, że jesteś jego siostrą. A teraz co? Chcesz wyjść za własnego brata? A co jeśli moje znamię nie jest prawdziwe? Nancy, sfałszowałaś swoje znamię? Co? Nie, nie! Już się sama w tym wszystkim pogubiłaś, co? Odczepcie się ode mnie!
Uwaga dziewczyny, dzisiaj każda z was nauczy się królewskiego ukłonu. Na końcu lekcji książę Christopher sam oceni wasze postępy.
Hej, Mimi, szczerze mówiąc, to wygląda jak jakiś absurd. Wcale nie. Może jego siostra miała jakiś charakterystyczny ruch przy ukłonie. Może dłubała w nosie, gdy się kłaniała. Kto wie? Kiedy zniknęła, miała tylko siedem lat. No i co z tego? To, że była księżniczką, to nie oznacza, że od pieluch miała robić ukłon. Boże, tylko spójrzcie na to drewno. Elli, powiedz prawdę, kury cię uczyły robić ten ukłon? Dajcie spokój z waszymi tymi głupimi ukłonami. Ja się nie zgłaszałam na bycie siostrą dla księcia. To mogłaś tu nie przyjeżdżać. Aha, i dać sobie ściąć głowę. No jasne.
A więc, drogi książę, dziewczęta nauczyły się ukłonów. No, pokażcie szybciutko. Nancy?
Brawo, Nancy. Sandra. Świetnie. E, Mimi. Może być. I Elli.
Co za bezczelność! Stracić ją książę! Możecie mnie po prostu stąd wyrzucić.
Osobiście zajmę się Elli i nauczę ją ukłonu. Wasza wysokość!
Ha?
Możemy po prostu jej odciąć głowę.
Co? Książę, proszę, muszę z panem porozmawiać.
Czego chcesz?
Ja, ja naprawdę nie jestem twoją zaginioną siostrą i nie mam pojęcia, co ja tu w ogóle robię.
I co z tego?
Chcę odejść.
No to idź sobie.
Naprawdę?
Oczywiście. Straż!
Co?
Jeśli spróbujesz odejść, zabiją cię.
Co z tobą? Zwariowałeś?
Nawet nie masz pojęcia, jak bardzo.
No to nieźle. Mimi, ja nie chcę, żeby on mnie uczył jakichś tam ukłonów. W ogóle nie mam ochoty się z nim widywać. A co, ty nie chcesz być jego prawdziwą siostrą? A co, jeśli to nie ja? Co, jeśli moje złote znamie to pomyłka? Co, jeśli system się myli? Um, myślisz, że to możliwe? Nie wiem, po prostu... A jeśli to naprawdę nie ja? Co wtedy? Mam wrażenie, że on serio uważa, że jesteś jego prawdziwą siostrą. Powiedziałam mu, że chcę odejść, a on wezwał strażników. Wyobrażasz sobie? Co? Po co? Powiedział, że jeśli spróbuję wyjść... Mimi, powiedział, że odetnął mi głowę. On jest chory psychicznie. Mama miała rację, żeby się do niego nie zbliżać. O Boże, w co ja się wpakowałam? To obrzydliwa mała żmija. Ma dziś lekcję z moim braciszkiem. Ale przecież to ty jesteś prawdziwą księżniczką. Po co on szuka innej? Mam wrażenie, że ma trochę nierówno pod sufitem. I nie chcę, żeby dzisiaj spotykał się z tą pyszałką. A wydaje mi się, że możemy przeszkodzić jej w spotkaniu z nim. Jak niby? Zwiążemy ją i wrzucimy do lochu? Świetny pomysł. Akurat mam loch, o którym nikt nie wie. A co wtedy powiemy Christopherowi? Powiemy, że uciekła ze strażnikiem. <laughs> Co? A jakże? Powiemy, że tak bardzo nie chciała tu być, że dogadała się ze strażnikiem i uciekli razem. A co ze strażnikiem? To samo co z nią. Do lochu. Tak będzie wiarygodniej. Świetnie. A ja zauroczę księcia i zapomnę o niej. Liczymy na ciebie, Nancy. No to co, dziewczyny, do roboty? Za kogo ty się uważasz, kurczaczku? Tak, dokąd ty idziesz? Przecież słyszałyście, co powiedział książę. Oczywiście, że słyszałyśmy. Łapać ją, dziewczyny. Co? Chodź no tu. Trzymajcie jej ręce. I zatkajcie jej usta, żeby nie krzyczała. Świetnie. Myślę, że zamiast niej do księcia możesz pójść ty, Nancy.
Tak, nasza droga księżniczko. Wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dzięki mnie książę zapomni o tej głupiej pyszałce. <laughs>